Dzień doberek. Jesteśmy w Egipcie. Sharm el Sheikh. Parrotel Aqua Park Resort. To, co widzieliście przed chwilą, to były jakieś tam wstawki takie po prostu z poranku. Jesteśmy tu od wczoraj wieczorem. Dzisiaj nie mamy nic zaplanowane, ale jutro już zaczynają się nasze przygody.
Mamy plażing.
Tak, dzisiaj idziemy w zasadzie na plażę. Wiadomo, koszulka musi być pomarańczowa. Niedługo będzie jeszcze mniejsza, bo dużo wagi ze mnie leci i z Marty też. A tymczasem pijemy sobie kawkę, jemy sobie zmielone te, no, kucyki pony różowe. Zmielone różowe kucyki pony. Jakiś jogurt różowy. To zobaczyska później. Taki mały absurd, bo jesteśmy w hotelu. Zaraz powiem wam o pokoju Filipa. Przyjechaliśmy we dwójkę, to my mamy jeden pokój, a Filip, nasz syn, ma drugi pokój, tak? No i my mamy dwa osobne łóżko. Oczywiście spaliśmy tutaj, ale we dwójkę.
Ale to nie są single, to są nie single i nie double, nie?
Tak, to jest
Pomiędzy.
takie pomiędzy, nie? Weź, nagraj. Czekaj. Te łóżka są takie duże. A ten. Zmieniliśmy pokój i będziemy się przenosić. Dostaniemy fajny pokoik, ale widok mamy po prostu petarda. A nasz syn, Filip, będąc sam w pokoju, ma pokój, który jest jeszcze większy od tego i ma trzy łóżka. Trzy. Będąc sam.
Już nie ma, już zamienił.
Tak, już też zamienił. A teraz idziemy na plażę połazić, bo mamy niedaleko plażę, gdzie pływają rekiny tygrysie. Także postaramy się nie być zjedzonymi tak jak ten Rusek z Hurgady. Trzymajcie kciuki.
Jesteśmy na plaży przynależącej do Parrotel Aqua Park Resort. Mamy swoje drineczki, leżaki. Tam w tle widać, tak zrobię, dobra, okej. To się nazywa Wyspa Tyran, Tiran Island. Ogólnie ona chyba nie jest zamieszkana, nie jest zbyt duża, ale można tam sobie chyba jakimś stateczkiem czy katamaranem podpłynąć i zejść na ląd na chwilę. Wydaje się bardzo jałowa ziemia, jak się spojrzy z Google Maps. Mamy odpływ, Marta testuje wodę. Rozwalimy się teraz jak rozgwiazdy na rafie koralowej i będziemy sobie odpoczywać. A później zabieram was na zjeżdżalnię, jak będą otwarte. I będziemy razem chlapać się we wodzie. To, co przed chwilą widzieliśmy, to była mała murena. <laughs> Fajnie. <clears throat> Nie wziąłem ze sobą wodoodpornej obudowy do telefonu, ale następnym razem, gdy będziemy szli nad wodę, to postaram się, aby jej nie zapomnieć. Możemy jakieś fajne zwierzątka zobaczyć. Dobra, idę wyłożyć sadło i napić się drineczka. Mała poprawka, Tiran Island jest zamieszkały, ale jest niedostępny dla ludzi jednak. Jest to wyspa, na której militaria operują, mają jakieś tam swoje treningi czy coś. Tam daleko, daleko gdzieś tam jest wrak statku i do niego można dopłynąć, ale już dalej nie można. A tutaj za tą pierwszą taką malutką wysepką, to tam statkiem można popłynąć i tam można nurkować. Takie, wiecie, snorkeling, żeby rafy podziwiać. Dobra, odpoczywamy dalej.
Nie wiem, jak mnie widzicie, ale mam telefon schowany w pokrowcu wodoodpornym. I teraz idziemy na wszystkie możliwe zjeżdżalnie i zabieram was ze sobą. Ui! Dużo zjeżdżalni jest. Najpierw zaliczymy te trzy, a za 20 minut tam są jeszcze z parę większych. Ale chyba najpierw wskoczymy do wody i zobaczymy, <laughs> czy telefon mi wytrzyma. Woda jest mokra, ale jest ok. Okej, to jedziemy. Whee! <laughs> Oh shit. Okej. <laughs> O kurwa! <laughs> No, człowiek staje w miejscu. Pierwszą zjeżdżalnię przeżyłem, w drugiej się cholera zaklinowałem. Nie chodzi o to, że ciśnienie wody nie jest tak dość duże i nawet mój syn, który jest o wiele szczuplejszy ode mnie, musiał sobie pomagać nogami. Ale ta pierwsza zjeżdżalnia jest bomba i mam fajny pomysł, jak do niej wpaść. To lecimy. Oj, to było bolesne. Oh, okay. I didn't know. Z tej ostatniej wyskoczni to walnąłem klatą o ostatnią pochylną. Kurde, wyszedłem z progu jak Małysz. <laughs> Okej.
Well, it's fine. You gotta push yourself a bit.
No.
I'm saying you do it. I don't have.
Let her go out. Okay. Okay. No. Dobra, idziemy do następnej. Zobaczymy, czy się zabije. Jeszcze tu chciałem wspomnieć, wkoło tych basenów jest taka laguna, w której można sobie kółka trzepać i pływać. <clears throat> Także fajny klimacik. Lecimy. O kurwa. Dobra, idziemy na te zjeżdżalnie. Tam są 4 w sumie. One są takie dość zabójcze, się wydają. <laughs> Ale dwie z nich są otwarte. Zobaczmy. O kurwa. Oh shit. Urwał się filmik. <laughs> Dobra, idę jeszcze raz. Lecimy. Smycz na szyję. <laughs> Telefon w łapę.
Cholerstwo nie daje się nagrać, bo męczące diabelstwo. Nie daje się to nagrać, bo się woda uderza o obudowę wodoodporną i nie da się tego nagrać. Kosmos. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Op. Dobra. Do 3 razy sztuka. Jest tylko ta otwarta i ta druga tam, o ta. A tam trzeba mieć ponton. Więc lecimy. Próbujemy. Ostatni raz. Wyjdzie to wyjdzie. Nie to nie. Byliśmy nakupować magnesików. Teraz drinka sobie ciśniemy. Jesteśmy na plaży. Jest godzina 4:20, coś takiego.
No, coś tak.
4:30. To w Anglii teraz jest 2:30, to jest 2 godziny różnicy. Powiem szczerze, że wychlupałem się mocno. I trochę się zmęczony czuję. Ale nie bardzo.
Ciepła, no.
Filip w morzu chodzi.
Ale ciepła jest woda.
Posiedzimy, pochillujemy się. Ten odcinek to taki bardziej na relaksie jest, tylko żeby pokazać troszeczkę, jak resort wygląda tutaj, ten hotelik, w którym siedzimy. No, jeżeli ktoś się wybiera do Egiptu, to naprawdę chyba polecam okres marcowy.
Tak?
Okres marcowy, bo temperatura nie przekracza 30 stopni, to jest 24, 25. Dobra, sorry, kończę to już to biadolenie. Filip ryby szuka.
Są.
Salut, a są, no, mówi, że rybki pływają.
Są małe, no.
Trochę będzie miał lipę, jak mu rekin dupę odgryzie. Dobra, do jutro, bo jutro my
Idziemy oglądać ryby.
będziemy oglądać rybki. Dzisiaj w tym telefonie to była tylko taka próba tego naszego pokrowca, a jutro będziemy oglądać prawdziwą rafę kolorową. Wiecie, o co chodzi. Saluto!